Cześć, nazywam się Anka Hostyńska i w końcu zebrałam się do nagrywania do swojego kanału na YouTubie. Chciałabym na nim podzielić się z Wami moją wiedzą i doświadczeniem na temat ciała ludzkiego. Zarówno ćwiczeń, jak i różnych innych rzeczy, które występują w naszym ciele, różnych bóli, dysfunkcji, skąd się biorą, dlaczego, gdzie się udać, co robić. Zacznę od tematu, który przewinął się już zarówno przez mojego bloga, jak i prowadziłam na ten temat transmisję na Facebooku. I właśnie chciałam tutaj zebrać w jedną całość odpowiedzi na pytania, które wówczas były zadawane, a mianowicie na temat aktywności fizycznej w trakcie menstruacji. Mam wrażenie, że to jest dość kontrowersyjny temat. Są osoby, które twierdzą, że jak najbardziej można ćwiczyć i przecież okres to nie jest choroba i nas z niczego nie wyklucza. Ja jestem już trochę innego zdania. Czas menstruacji to jest czas, w którym mimo wszystko jesteśmy po pierwsze trochę osłabione, ponieważ naraz tracimy dużo krwi. Druga sprawa, nie jesteśmy w stanie napiąć porządnie mięśnia poprzecznego brzucha. Nie jesteśmy w stanie w ogóle dobrze pracować brzuchem, przez co nie możemy zabezpieczyć naszego kręgosłupa podczas ćwiczenia. I myślę, że czas miesiączki jest to czas, w którym każda kobieta powinna z większą uważnością zadbać o swoje zdrowie, o swoją wygodę, o swój odpoczynek. Medycyna chińska właśnie mówi, że są trzy okresy w życiu kobiety, kiedy powinna ze szczególną uwagą zadbać o swoje zdrowie. Jest to czas połogu, po porodzie, czas menopauzy i również czas każdej miesiączki. Szczególnie te pierwsze dwa najważniejsze dni powinnyśmy zadbać o siebie, dzięki czemu będziemy mogły się dłużej cieszyć zdrowiem. To, o czym będę dzisiaj mówiła, to przede wszystkim te dwa pierwsze dni menstruacji, te, w których najbardziej występują bóle, jest największe krwawienie, mamy największe problemy z napięciem brzucha i rzeczywiście czujemy, że coś się w nas dzieje. Są kobiety, u których to nie jest pierwszy i drugi dzień menstruacji, jest to drugi i trzeci. Są to kobiety, u których okres nie zaczyna się tak nagle i od razu, tylko tak jakby się nie mógł zebrać. Są jakieś delikatne plamienia, często koloru brązowego i tak jakby się zbierało, zbierało i nie mogło wystartować i startuje dopiero drugiego dnia. Wtedy w takich przypadkach tutaj będziemy mówić o dniu drugim i trzecim jako tym właśnie, powiedzmy, że najbardziej intensywnym.
Chciałam jeszcze zaznaczyć, że wszystko, o czym będę mówiła, to jest typowa, naturalna menstruacja. Nie mówimy o kobietach, które zażywają tabletki antykoncepcyjne, ponieważ w ich wypadku menstruacja w ogóle nie występuje, to jest jedynie krwawienie z odstawienia, które się rządzi całkowicie innymi prawami niż normalna miesiączka. A zatem ćwiczyć czy nie ćwiczyć? Osobiście uważam, że jeżeli masz taką możliwość, możesz sobie na to pozwolić i masz swoje pozwolenie na to, żeby odpocząć i odpuścić trening, przez te 2 dni nic się nie stanie, jeżeli po prostu odpuścisz swoje treningi i czas, który normalnie przeznaczasz na aktywność fizyczną, przeznaczysz na relaks. Na relaks, odpoczęcie, sen, czytanie książki, pójście na spacer, jakikolwiek na spokojnie relaks, byle to nie była mocna aktywność fizyczna. Jeżeli lubisz ćwiczyć, masz swoje treningi ustalone i nie chcesz się z nich wybijać, po pierwsze, zalecałabym, jeżeli już chcesz mieć trening w ten dzień, żeby to na przykład była joga. Tam są specjalne pozycje menstruacyjne, które sprawiają nawet, że ból jest mniejszy, ta menstruacja przebiega w lepszy sposób, więc jak najbardziej jogę polecam. Stretching niezbyt mocny, ponieważ jeżeli bardzo mocno się rozciągamy, to oczywiście też brzuchem musimy przytrzymać kręgosłup, żeby się nie wygiął, szczególnie jeżeli rozciągamy się do szpagatu, nasze pachwiny, mięśnie biodrowo-lędźwiowe. Tam trzeba mocno zabezpieczyć brzuchem, żeby nie wygiąć kręgosłupa, więc tutaj z tym rozciąganiem bym uważała, zrobiła go delikatniej. Jeżeli masz potrzebę poćwiczyć coś innego, stretching i yoga brzmią dla Ciebie nudno i masz rzeczywiście taką ambicję, żeby zrobić coś więcej, okej, zrób trening, ale sobie trochę odpuść na nim. Jeżeli ćwiczysz z ciężarami i nie wyobrażasz sobie dnia bez takiego treningu albo odpuszczenia takiego treningu w czasie okresu, zrób sobie trening, ale z dużo, dużo mniejszym ciężarem i po prostu skup się na technice wykonywania tych ćwiczeń. Jeżeli lubisz biegać i akurat masz w swoim planie treningowym, że w czasie tych pierwszych 2 dni okresu musisz pójść pobiegać, no to dobra, pójdź, ale zrób to też w takim tempie, żeby to było taka dla Ciebie po prostu delikatna przebieżka. Nie rób mocnego treningu, nie biegnij szybko, nie rób sprintów, zrób coś, co dla Ciebie będzie w tej aktywności relaksem, coś, co normalnie jest dla Ciebie takim troszeczkę odpuszczeniem, wyluzowaniem i spokojniejszym treningiem. Ponieważ pamiętaj, Najważniejsze, nie jesteś w stanie dobrze napiąć mięśni brzucha. Kręgosłup lędźwiowy będzie się wyginał, będzie robił większą lordozę, masz większą szansę na obciążenie nadmierne kręgosłupa lędźwiowego, a jeżeli coś tam już jest przygotowane, są przykurcze mięśniowe, są słabe mięśnie, bądź są słabe mięśnie trzymające kręgosłup. Już tam jest wszystko przygotowane pod to, żeby dysk się wysunął i była dyskopatia, to właśnie może akurat ćwiczenie w trakcie okresu z taką samą intensywnością jak w inne dni może się przyczynić do tego, żeby ta dyskopatia powstała, ponieważ nie napniesz odpowiednio mięśni brzucha i nie zabezpieczysz kręgosłupa. Było również pytanie o to, co zrobić, jeżeli w czasie okresu mamy wrażenie, że ćwiczy nam się lepiej, mamy większego powera. Dzieje się tak, mam wrażenie, bardziej u kobiet, które mają bardzo mocne PMS-y, które nie dają im wręcz żyć wtedy. I w końcu, jak już się dostanie okres, skończą się zastoje, które były przed miesiączką, to w końcu dostajemy powera, w końcu nam jest lepiej, coś się ruszyło i wydaje nam się, że będzie nam się dobrze ćwiczyć. Tylko nam się wydaje, że mamy tego powera w porównaniu do dni poprzednich. I tu bym raczej zalecała, nawet jeżeli ktoś ma bardzo mocne PMS-y, ma wtedy wszystkiego dosyć, cały czas jakieś zmiany nastrojów, doły, różne rzeczy, ma ochotę kogoś zabić albo wręcz pójść popłakać, to PMS jest idealnym czasem, kiedy powinno się pójść na trening i się wyżyć. Dużą ulgę przyniesie bardzo mocne wyżycie się na treningu, zrobienie porządnego, mocnego treningu właśnie w czasie PMS-u. Dzięki temu nie dość, że będziesz odczuwała mniej dolegliwości, to jeszcze może okres przyjdzie ciut wcześniej. Czasami po prostu okres nie przychodzi na czas, ponieważ mamy różne zastoje w swoim ciele i on by się już chciał zacząć, a nie może. I stąd te bardzo mocne PMS-y, na które dobrym sposobem jest zarówno mocny trening, jak i wypicie trochę czerwonego wina, ale nie przesadzajmy z tym, że po prostu mamy PMS, to będziemy się codziennie upijać butelką wina. Raczej kieliszek wystarczy jak najbardziej, plus porządny trening. W czasie okresu na te 2 dni jednak odpuśćmy mocne treningi, nawet jeżeli nam się wydaje, że mamy więcej powera, zróbmy coś mniejszego. Jeszcze jedną kwestią, dlaczego uważam, że nie powinno się ćwiczyć w czasie okresu, jest to, że szczególnie nasz układ rozrodczy jest wrażliwy na wniknięcie tak zwanego zimna, zimnej wilgoci, tak to się ładnie w medycynie chińskiej nazywa.
A tak naprawdę o co chodzi? Jesteśmy dużo bardziej narażeni na na przykład takie zawianie nas w krzyżach, na dostanie tak zwanego wilka. Na pewno nieraz babcia przestrzegała cię przed tym, nie siedź na tym zimnym, bo dostaniesz wilka. I właśnie tego typu rzeczy, wniknięcie takiego zimna, siedzenie na zimnym podłożu, chodzenie ze spoconymi lędźwiami, spoconymi plecami przy wietrznej, zimnej pogodzie, naraża nas na wiele chorób, szczególnie układu rozrodczego, jeżeli nie już, to w perspektywie czasu. A szczególnie w czasie okresu, w czasie tych dwóch pierwszych dni okresu, nasz organizm jest szczególnie narażony właśnie na tego typu rzeczy. Więc jeżeli pójdziemy na trening, spocimy się, po czym wyjdziemy na zewnątrz, bo nam się będzie wydawało, że wcale nie jest tak zimno, jest lato, jest wiosna i przecież i tak mam do domu dwa kroki, więc się nic nie stanie. A tu akurat jest ten czas, kiedy organizm jest szczególnie na to narażony. Nie zauważy, że jest zimniej, że bardziej wieje, ponieważ jesteś rozgrzana. Raz, dwa cię zawieje, nie będziesz przeziębiona w tym momencie, ale wyjdzie to z czasem w postaci różnych problemów. Mogą być potem problemy właśnie przez takie małe rzeczy z zajściem w ciążę czy z regularną miesiączką. Dlatego też zrezygnowałabym z pływania przede wszystkim w te pierwsze 2 dni okresu, ponieważ wtedy właśnie w wodzie jest większy kontakt z zimnem i z zimną wodą, szczególnie od pasa w dół, gdzie to są najbardziej wrażliwe miejsca na zimno i na zimną wodę. Pomyśl sobie, czy wolisz, żeby ci było zimno w stopy czy w dłonie? Co ci szybciej marznie? Czy szybciej zmarznie ci górna część pleców, czy dolna? Nogi czy ręce? Jest coś w tym, prawda? Że dolna część ciała jest dużo bardziej narażona na zimno, a szczególnie jeżeli nam już to zimno wniknie do ciała, jest właśnie na to szczególnie narażony nasz układ rozrodczy. Poza tym w czasie okresu jest większe ryzyko zarażenia się różnymi bakteriami, grzybami. Dlatego też po co ryzykować zakażenie pływając w basenie? Lepiej sobie odpuścić na te parę dni i wrócić do swoich aktywności, jak już się okres skończy. Podsumowując, najlepiej będzie, jak na te 2 dni po prostu zrobisz sobie wolne, bądź przeznaczysz ten czas na jogę, na rozciąganie, na mobilizację stawów. Świetna sprawa, to też nam jest potrzebne w naszym cyklu treningowym, więc po prostu przez te 2 dni spędź czas na treningach w ten sposób, bądź po prostu sobie odpocznij. A jeżeli już naprawdę jesteś taką zagorzałą fanką sportów i musisz coś zrobić, to zrób trening, ale zrób go dużo lżej, w taki sposób, żeby nie obciążać kręgosłupa lędźwiowego, pamiętając, że on i tak będzie już obciążony przez to, że nie jesteś w stanie odpowiednio napiąć brzucha.
I uważaj, że jeżeli się spocisz, nie wychodź od razu na pole, poczekaj, wytrzyj się, zmień ubrania, poczekaj, aż wyschniesz i dopiero wyjdź. Jeżeli masz jakiekolwiek jeszcze pytania co do tego, co mówiłam, to zadawaj je tutaj w komentarzach pod filmikiem, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli ich będzie więcej, to po prostu nagram kolejny filmik z odpowiedziami na pytania. Dzięki, cześć!